Dzień dobry, z tej strony Tymoteusz Rymanowski, a to jest Ekspres w Głosie Narodu. Cotygodniowe wiadomości w pigułce. Zaczynamy. Złoty osłabia się, a ceny rosną. Żywność, leki i paliwo coraz droższe. Kryzys bankowy i spadki PKB pogłębiają problemy. Eksperci proponują podwyżki stóp, wsparcie eksportu lub nawet zmianę waluty. Zaufanie do złotego spada. Rada Europejska wycofała dyrektywę zaostrzającą Zielony Ład. Głosowanie zakończyło się szerokim poparciem. Przeciw były tylko Irlandia i Dania. Decyzję wspierały m.in. Polska i Niemcy. Komisarz Zielonego Ładu podał się do dymisji. Nadchodzący upadek rządu Marcina Jarząba, który stracił immunitet, wywołał chaos w ministerstwach. Premier stanie przed odpowiedzialnością, a prawica zyskuje szansę na przejęcie władzy. Społeczeństwo, zmęczone kryzysem, może skłaniać się ku prawicowym partiom w nadchodzących wyborach. Jakie emocje panują w Ministerstwie Finansów? Sprawdzam.
Premier stracił immunitet! To koniec! Z nami nadchodzi prawica! Palcie te dokumenty!
Po utracie immunitetu premier Jarząb zapowiedział, że do końca kadencji Sejmu będzie pełnić mandat poselski. Nie wyklucza objęcia stanowiska w Unii Europejskiej, co mogłoby być zwieńczeniem jego kariery. Jej przyszłość zależy od decyzji sądów i możliwych konsekwencji prawnych. Księżniczka Eleonora i Pablo Gavi, gwiazda FC Barcelony, widziani razem w Sitges. Hiszpańskie media spekulują o możliwym romansie łączącym królewską koronę z futbolem. Oficjalnych komentarzy brak, ale zdjęcia mówią same za siebie. We Francji doszło do rozpadu koalicji rządzącej. Konflikt o budżet państwa doprowadził do odejścia demokratów, co odebrało premierowi Macronowi większość w parlamencie. Prezydent Attal ogłosił przedterminowe wybory. Jan Balcerowicz zdradził żonę Olgę Pietruchę-Balcerowicz z Natalią Bereszyńską. Pani Olga odkryła ich wiadomości i zapowiedziała walkę w Sejm MMA o Janka. W tle pojawia się również pan Ziobrołow, z którym pana Jana widziano w klubie. Skandal wstrząsa Sejmem, a publiczność czeka na rozwój wydarzeń. Ciężkie problemy w tym rządzie, szkoda, że nie zajmują się problemami państwa, tylko walkami. Podobno pani Olga, jak przyznała w odwecie, nawet postanowiła zdradzić swojego męża z panią Laurą. Ciekawe, co na to pan Śmieszkow. To by było na tyle w dzisiejszym wydaniu Ekspresu. Oglądajcie nas co tydzień, a jeśli macie chwilę, zerknijcie również do naszych gazet i innych programów. Pamiętajcie, Ekspres to szybkie fakty, a Głos Narodu to media, w których znajdziecie wszystko, co najważniejsze. Miłego wieczoru i do zobaczenia.